Za chwilę przejdziemy do warsztatu, do dalszej części. Um, więc już zakończyliśmy tą pierwszą część spotkania, to była część taka stricte informacyjna. Jeszcze na początek mam pytanie, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości? Um, może coś tam zostało niewyjaśnione, bo było mało czasu, więc teraz taka chwilka jeszcze, słucham.
Materiały Serce dwa zero są przygotowane dla właśnie pod gimnazjum, pod liceum, tak jakby było założenie ogólnopolskie. I no tam jest chyba napisane mniej więcej, kogo potrzeba, bo też potrzeba duszpasterza i jakieś tam osoby, animatorów, którzy będą prowadzić. Ale jest takie założenie, żeby w ogóle młodzież przy parafii, nie tylko wolontariusze, tylko w ogóle młodzież przy parafii z tego, z tych materiałów korzystała, z tych spotkań. My też tutaj stworzyliśmy w, w Lublinie tutaj materiały takie bardziej modlitewne i też później propozycja spotkania dla osób, dla młodzieży, więc też można na naszej stronie to zebrać, ale
Nie ma rzeczy niemożliwych, tylko trzeba znaleźć rozwiązanie. I od tego właśnie jest kreatywność. Zaraz zapytamy, nad czym oni tak pracują. Pracujcie, pracujcie. Tam, co tam robicie teraz w tej grupie?
E, teraz właśnie mamy burzę mózgów e, i wymyślamy e, nasze pomysły na e, właśnie na trzynastego marca.
trzynastego marca co się wtedy dzieje?
E, trzynastego marca jest, e, będzie promocja e, Światowych Dni Młodzieży w Lublinie.
A czy to jest jakaś taka szczególna data, czy to po prostu y, sobie Lublin wybrał taką, taki dzień?
E, to jest e, trzynastego marca to będzie akurat pięćset dni do e, Światowych Dni Młodzieży, gdzie papież Franciszek został wybrany trzynastego marca.